Pokazać wam gołobozę? <laughs>
Ale facet był bez gaci.
Nie powiem wam kto, bo to jest tajemnica.
Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj idziemy na Łysicę, Łysą Górę, Święty Krzyż. No i co? Zapraszam Was na szlak.
Swoją wędrówkę rozpoczynamy w miejscowości Święta Katarzyna. Będziemy podążać głównym szlakiem świętokrzyskim, szlakiem czerwonym. Najpierw jednak odwiedzimy kapliczkę Janikowskich, zwaną kapliczką Żeromskiego, a to dlatego, że w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku Stefan Żeromski wraz ze swoim kolegą wybrał się na Łysicę i zostawił w tej kaplicy swój podpis. Wędrujemy dalej, idziemy w stronę bramy Puszczy Jodłowej w Świętokrzyskim Parku Narodowym. Początkowo droga jest bardzo błotnista. Wędrując tak dochodzimy do źródełka świętego Franciszka. Legenda mówi, że starsza z sióstr wypłakała tutaj swoje łzy po tym, jak jej młodsza siostra zginęła pod gruzami zamku, kiedy to uderzył w niego piorun. Łzy zasiliły źródełko i ma ono moc leczniczą dla oczu. Dalej szlak prowadzi po takich drewnianych kładkach, ciągle, ciągle w zasadzie pniemy się w górę. Widoki przepiękne. Darek pozuje.
Pani przewodnik powiedziała, że kamyki po kamienie, po których stąpamy, mają pięćset siedemdziesiąt milionów lat. To o tych kamieniach, no.
Co mam powiedzieć? O czym, o górach? Że co, że no góry? Pani przewodnik mówiła, że góry Świętokrzyskie mają pięćset siedemdziesiąt milionów lat, a ja stwierdzam, że dlatego ich nigdy nie widać z daleka, bo one z wiekiem maleją, jak stare babcie. Coraz niższe, coraz niższe i już ich prawie nie ma. Takie to góry. No.
Ale ogólnie to co? Myśleliśmy, że, że lżej się tu idzie.
Co? Jak? Normalnie się idzie. Normalnie się idzie.
Sapiemy.
No przestań.
Ale ty nie sapiesz?
To sapie, ale normalne się sapie.
No.
No chyba się ci tętno się podnosi.
A w ogóle to idziemy, słuchajcie, czerwonym szlakiem.
No.
To jest główny szlak świętokrzyski.
Szlak jest coraz bardziej oblodzony, coraz trudniej nam iść. Część wycieczkowiczów założyła raczki na buty, no my niestety takowych nie posiadamy. Koniecznie musimy sobie zakupić. No i docieramy, słuchajcie, do pierwszego w dniu dzisiejszym gołoborza.
Ci nasi partyzanci tu się chowali przed tymi Niemcami. Nie, nie wiem dalej. Dalej nie wiem.
Moi drodzy, jest i ona, Łysica. Najwyższy szczyt Gór Świętokrzyskich, sześćset czternaście metrów nad poziomem morza.
No bo tutaj to co? Tutaj to nic nie widać.
No nie, no takie gołoborze.
Tutaj to masz gołoborze.
No.
Pokazać wam gołoborze? <laughs>
Opowiedz legendę.
Leży facet na, na ziemi pijany, przychodzi kobieta i mówi: goło, goły Boże.
Ale facet był bez gaci.
A był bez gaci. No, no facet, o goły Boże. Jest gołoborze, o.
Schodzimy w dół w stronę Nowej Słupi. Najpierw dochodzimy jednak do przełęczy Świętego Mikołaja. Następnie udajemy się do kapliczki Świętego Mikołaja. Święty Mikołaj był uważany za obrońcę wędrowców przed dzikimi zwierzętami, wilkami, między innymi dlatego, że droga prowadziła przez puszczę, którą kiedyś zamieszkiwało mnóstwo dzikich zwierząt. Ruszamy w dalszą wędrówkę szlakiem czerwonym, dochodzimy do Kakonina. No i kochani, docieramy na kolejne gołoborze na Łysej Górze, pięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Schodzimy na platformę widokową, niestety mgła nie pozwala nam cieszyć się pięknymi widokami, które rozpościerają się tam podobno przy dobrej widoczności.
Mówię, stąd, wiesz, Kokonin z knajpy, tu żeśmy przejechali, tu, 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 tu żeśmy już z huty, tu żeśmy szli. Łysa, o, tu jesteśmy na Łysej Górze, o, wydrapane, <laughs> no, wszyscy kurwa trapią w to pazurem, wydrapane, wiadomo gdzie jesteś. No, a teraz nie wiem, do Nowej Słupi chyba idziemy teraz.
A mówił?
A mówił, nie powiem wam kto, bo to jest tajemnica, zamaskowałem się trochę, ale może, no dobra, w tajemnicy wam powiem, Sting!
Docieramy do klasztoru misjonarzy oblatów. Jest to zespół klasztorny założony przez benedyktynów. W klasztorze przechowywane są relikwie Krzyża Świętego, od których to opactwo wzięło swoją nazwę. Przed wiekami górę Łysiec, współcześnie nazywaną Świętym Krzyżem, upodobały sobie czarownice. Podczas sabatów odprawiały tajemne gusła oraz szalone diabelskie tańce. Tyle legenda. Obecnie, tak jak już mówiłam wcześniej, klasztor znajduje się pod opieką misjonarzy oblatów. Nasza wyprawa powoli dobiega końca. Udajemy się w, w stronę restauracji, karczmy mnicha właściwie w Nowej Słupi. A dlaczego ta karczma jest takim ważnym punktem? Posłuchajcie sami.
Trzeci dzień pomidorowa.
Trzeci dzień pomidorowa.
Bardzo dobra, ale nie taka dobra jak twoja.
No mam nadzieję. <laughs> Masz szczęście.
I to już koniec naszej wędrówki. Zapraszam na kolejne.